Jesteśmy w Głogoczowie, na Orlenie. Tu jesteśmy umówieni, słuchajcie, z naszymi ekipami. Jest i przyczepa, słuchajcie. Tutaj ich ciągnik, Mercedes. No i nasz karawanik, czyli tablicę Konik. I zobaczcie, mamy już Lilę.
A gdzie reszta ekipy?
No właśnie jechali za nami i gdzieś, gdzieś zniknęli. Smacznego. Cześć Darek. Cześć Paulinko. Cześć. Cześć Mariusz. A ja?
Czekaj, zaniosę to.
Czekajcie, zobaczę gdzie, gdzie Krzysiek, bo mam nadzieję, że skręcił za mną. A nie, jest, dobra. Także jesteśmy w cztery ekipy. Zaraz dołączy jeszcze jedna, ale to już po drodze. Także słuchajcie, ruszamy na Chorwację. Sylwester na Chorwacji, także patrzcie, jaka ładna pogoda. Słonko, ale powiem wam, temperatura zero stopni, także dzisiaj byłem na tym przymrozek, słuchajcie, minus cztery. Także no.
Kurkę.
Cześć, witam serdecznie. Cześć. Węgierska Górka?
I siku No tam wiesz co, jeszcze jak będziemy zjeżdżać z tej eski, przez to miasto się tam przebijać, to tam jest stacja Orlenu, to tam sobie dotankujemy, nie?
Węgierska Górka, nie? Dobra, jasne.
Bo ja tam zawsze dotankowuję takie, wiesz, resztki.
Czyli plan już mamy, stajemy w Węgierskiej Górce, tankujemy jeszcze przed granicą ostatni raz, także oj, tu już widzicie, jechali za nami, Krzychu Zadą i już są tak samo, także no i my już w kamperze, także ruszamy za chwilę. Słuchajcie, krótka narada, jak jedziemy. Pierwszy jedzie nasz karawanik, potem jedzie Mariusz z Asią z przyczepą, potem my i yy, Ada z Krzyśkiem na końcu zamykają peleton. Kupiliśmy winiety jednodniową na Słowację, bo dzisiaj przelecimy przez Słowację, będziemy na Węgrzech i na Węgry miesięczną, bo tak się najbardziej opłacało. Także już widzicie, Pania z Darkiem ruszają, także my też zaraz za nimi. No jesteśmy, słuchajcie, Węgierska Górka. Zatankowaliśmy na Orlenie, ostatnim tutaj przed granicą. I już widzicie, wyjeżdżamy. Jeden, drugi zestaw, znaczy właściwie zestaw jeden, bo tak to, tak to w sumie kampery. Ci ludzie, z którymi się umówiliśmy, yy, są gdzieś przy granicy na jakimś parkingu, także tam właśnie jedziemy spotkać się z nimi, poznać. I ruszamy dalej, słuchajcie, w kierunku Słowacja, a potem Węgry. Dzisiaj jest plan dotrzeć na Węgry, no i tam gdzieś nocujemy, a jutro termy. A gdzie to wam jeszcze pokażemy, także zostańcie z nami. Dobra, słuchajcie, jedziemy sobie tutaj teraz.
Pogoda,
Ale powiem wam teraz tu w Węgierskiej Górce trzy stopnie.
pogoda dopisuje, słoneczko.
No, słoneczko ładnie, jak tu Monia zaznaczyła. Także pogoda bardzo ładna, powiem wam. Super. Zobaczymy, jak będzie na Chorwacji. Chociaż e, Kasia z Piotrkiem wysłali zdjęcia ostatnio z Cykatu, bo oni już tam są na miejscu. I wam powiem, całkiem ładnie. Przyjemnie, ładnie, ciepło. Także oby tak dalej.
I dojechaliśmy na wspomniany parking. Tutaj jest ta ekipa, właśnie piąta, która z nami jedzie, więc znamy się jeszcze, właśnie idziemy się teraz poznać. Właśnie zapoznałem się z Anią i z Danielem, także jest to kolejna ekipa, która z nami jedzie na tego Sylwestra chorwackiego. Także słuchajcie, od tej pory już ruszamy na pięć zestawów, na pięć zestawów, słuchajcie, do, do Chorwacji. No i przed chwilą przekroczyliśmy granicę polsko-słowacką, przed nami nowo poznana ekipa. Także my do tego czwarty zestaw jedziemy, za nami jeszcze Krzychu. I teraz w kierunku Żilina i Bratysława. I jak widzicie, lecimy sobie autostradą przez Słowację. Zostało nam jakieś niecałe sto czterdzieści kilometrów do Bratysławy. Mamy krótki postój na stacji. Tak, jesteśmy przed Bratysławą, słuchajcie, jakieś... Yy... O kurczę, mi się nawigacja, a teraz się włączyła. sześćdziesiąt siedem kilometrów, jakieś czterdzieści cztery minuty.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Już nie tankujesz?
Nie, ja nie tankuję, Mariusz musi, ja nie muszę.
Następnie wjedź na autostradę.
Ja tam jadę za Darkiem, bo tu Mariusz tankuje, bo on ma dość małe zasięgi.
Za trzysta metrów wjedź na autostradę.
A my tam jedziemy, stacja z mopem. Darek tu chciał stanąć. Ma tutaj sentyment do tej stacji, mhm. tego mopa. Tu nie mógł spać przez chłodnię. Pamiętasz? Z tego vloga, co, co właśnie ten...
To był pierwszy vlog, który oglądałam, jak oglądałam ich z Włoch.
Tak! To by zaczynałeś wtedy oglądać jeszcze Paulina z Darkiem, także właśnie pamiętam, jak do Włoch jechali. I to jest ten sławny mop, na którym Darka w nocy chłodnia budziła. No.
Zaraz mi to powiem.
A ja śpię. Ja generalnie nasłuchuję, nie podsłuchuję, ja śpię. Zresztą mówiłem to też na naszym blogu, jak byliśmy.
Tak?
Też koło chłodni raz staliśmy.
Poczekaj, już kocham.
Dobra, słuchajcie, krótka przerwa i za chwilę lecimy dalej. No i słuchajcie, jest wieczór, godzina pół do dziewiątej. Przed chwilą dotarliśmy do HEGYKÖ na Węgrzech. E, tutaj powiem wam, z tamtej strony są termy, a my w tej chwili tu stoimy na takim parkingu e, wszystkimi kamperami. O, jest tak samo ekipa Ani i Daniela, z którymi się spotkaliśmy po drodze, potem się rozdzieliliśmy. No i teraz się spotkaliśmy na miejscu na parkingu. Tutaj nocujemy, moi drodzy. No i co? Jutro na termy idziemy, cały dzień na termach. Prześpimy na kempingu tam przy, przy termach, bo jutro przeparkujemy sobie na kemping kampery. I pojutrze rano ruszamy już na Chorwację, na prom i na kemping ČIKAT. Ranek, słuchajcie, pokażę, jak tu stoimy. Tutaj jest ten parking. O, nawet plac zabaw, słuchajcie, tu był. Znaczy nie, bo w nocy widać, bo po ciemku przyjechaliśmy. Tu tak stoimy.
I termy, słuchajcie, mamy tam jak w tamtym kierunku tam mamy wjazd na termy, także właśnie odpaliliśmy już samochody i powoli za chwilę wjeżdżamy na termy. O, Krzysztof już wyjeżdża. Dawaj, dawaj! Tu pokażę, wyjeżdżamy z parkingu. Tu jest droga, którą wczoraj przyjechaliśmy, tutaj stamtąd. A tu macie, słuchajcie, wjazd na kemping, no i termy. I tu macie HEGYKÖ. No i my już na kempingu, słuchajcie, poranna kawa. Pokażę wam, jak stoimy. Także zmieniliśmy miejscówkę z tamtego parkingu tu na kemping. Tu zobaczcie, tak sobie stanęliśmy w czworoboku, można powiedzieć. Klasycznie, jak to y, zawsze stajemy jak parę ekip. Y, słuchajcie, ja zapowiem, ile za kemping zapłaciliśmy. Za kemping i to jest wraz z, zawiera cenę na termy, także tutaj też w cenie są termy. My za dwie osoby dorosłe i Matyldę, czyli, czyli naszą trójkę, zapłaciliśmy dwadzieścia trzy, w tysiącach tu się płaci, wiecie, w tysiącach dwadzieścia cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt forintów, to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. No myślę, że cena całkiem spoko, tym bardziej w tym są termy. A tu widzę, Mariusz jeszcze walczy z przyczepą, jak to właśnie przyczepowcy mają. Zresztą wczoraj poruszaliśmy te tematy, słuchajcie, wieczorem. Jest jak zwykle yy, zalew kamperów i przyczep. Dobra, słuchajcie, my się ogarniamy jakieś śniadanie, może zjemy. Ja kawę sobie tu dopijam. Zobaczę jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Tutaj nasz kamper. O, i nowy nabytek, widzicie, Pauliny i Darka, czyli Benimar cztery cztery cztery. Zobaczcie, mamy skrzyneczki z prądem. A ja idę teraz zobaczyć do sanitariatów, czy tam można wodę nabrać, no i jakie warunki są, także już wam pokażę. Słuchajcie, za tymi drzewami my tam stoimy. Tu popatrzcie, toalety, jakieś biotoalety. Nie wiem za bardzo, o co to chodzi. Tu z lewej strony są damskie, ja wam pokażę męskie. A tu już termy, słuchajcie. Zaraz wam też pokażę. Wchodzimy w waleczki. No i tutaj mamy toalety. No, całkiem spoko, powiem wam. Warunki całkiem fajne. I tu pewnie prysznice będą. O, umywalki. Prysznice takie. A tu jak to wygląda, żeby to otworzyć? Aha, tu są takie kabiny, słuchajcie, zamykane. Także zobaczymy, czy jest ciepła woda. No, ciepła woda jest, także zresztą, słuchajcie, no my będziemy na termach, też tam się wymoczymy. Ale bardzo fajne warunki. Dobra, idę dalej. Tam w oddali zobaczcie jakiś ogródek, bar, ale to pewnie w okresie letnim czynne. Tam też jakiś widać basen. No i tutaj też, ale to pewnie w okresie letnim jest czynne. A ja wam tu już pokażę. Tu jest jakaś mała knajpka.
Tu można jakąś kawę wypić tego typu, zostawić szlafrok. I tak wyglądają te termy, słuchajcie, z tej strony. No jak widzicie, jest trochę ludzi, ale woda paruje. Zobaczcie, tutaj jakieś szafki są, także z szafek można skorzystać. Jakaś recepcja jest. Także przebieralnie, szafki, wszystko tu mamy, ciepło jest. Są tu też wewnętrzne baseny. Tu jest jeden i drugi jest tam wcześniej, także spokojnie można też tutaj skorzystać. Także idę do Moni, wracam. Zdam relację. Dobra, jak widzicie, ja już gotowy na termy. I zobaczcie, taki basenik, ale naparowane. I zobaczcie. I tu nasza ekipa.
Godzinę, nie? Bo tam stoi tak półtorej godziny.
Słabo widać, słuchajcie, bo jest dużo pary, ale...
Nie wiem, ja nie widziałem tego promu. Ja nie wiem, co to za prom.
No i można powiedzieć, że sami jesteśmy, bo tu patrzcie, przed chwilą basen był całkiem pusty, teraz jakieś dwie osoby przyszły.
Zaparował mi ten obiekt.
My tu, o, z Darkiem. No słuchajcie, paruje, paruje tu jednak.
Proszę pana, co pan za kija tutaj teraz wyciągnął?
Jak ja moczę, proszę pani.
No to dziwnie to zabrzmiało.
Dobra, a my idziemy na zewnętrzny. Uuu, słuchajcie, chłodzi. Szlafrok trochę powieszę i wchodzimy. Zobaczymy, jak teraz tutaj w tym zewnętrznym basenie. No ja już w wodzie, a tu wam pokażę naszą tablicę. W tym po lewej stronie macie trzydzieści cztery trzydzieści sześć, tu jest trzydzieści sześć trzydzieści osiem, także my zdecydowanie w cieplejszej. A gdzie i tak zimno. I tak widzę, telepie się z zimna. Mówi, że nie jest źle. Ja już wracam do kampera. Słuchajcie, fajne termy. Te wewnętrzne, słuchajcie, taka powłoka ściska była, jak się tak z nich wychodziło, jak takie, takim lekkim szlam, coś takiego. Te drugie zewnętrzne już takie całkiem bardziej normalne. Wiadomo, jakieś tam właściwości lecznicze mają te termy. Natomiast yy, ja, korzystając z okazji, że stąd tu prysznic, od razu wziąłem sobie prysznic, wykąpałem się tak, że teraz idę do kampera. Słuchajcie, chłodno jest, ale w szlafroczku ciepło, także, także idę się przebrać. I idziemy koło term na placyk. O i tu mamy ten pusty basen, to jest jeden z tych dwóch. A tu popatrzcie, jakie drzewa pełne jemioły, zobaczcie.
No, ale to jeszcze nie są te drzewa, które ja wam chcę pokazać.
Tutaj. A tu patrzcie, jakie jest dużo przestrzeni. To jest chyba wszystko kemping? Chociaż nie, bo tutaj są barierki, ale nie, po tej stronie stoi kamper.
Tam jest ten placyk już. Z daleka go widać.
A tu jest godzina otwarcia basenu i w...
Tak, tu macie w ogóle głębokość.
to są stopnie Celsjusza.
Temperatura dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery i sto piętnaście sto siedemdziesiąt centymetrów, bo on tak jak widzicie tutaj schodzi do dołu. Czy tam jest głębiej? Tu jest płyciej. Ciekawe ile on długości ma, ale chyba dwadzieścia pięć. Dobra, idziemy dalej. I właśnie Matyldzia przyjechała powiedzieć mi, że tu są nie dwa.
Są trzy baseny, ale jeden jest taki dla dzieci, jeszcze taki, który no to po prostu mieści no,
Tak. Tu macie jeszcze taki. Tu jest taki mały, o, taki trochę większy brodzik, bo to
no ale i tak jest trochę większy.
o, tego typu, zobaczcie, dla dzieci, ale to wszystko latem, to wszystko, słuchajcie, latem, a tu macie ten basen. O.
To jest to drzewo. Takie ma dziwne owoce.
Pokaż, coś takiego ciekawego.
Weź to przybliż.
Co mi takiego ciekawego?
Takie dziwne owoce to ma. Tu sobie zobacz.
Aha, pokażcie.
Takie coś włochatego i to jest to, i to tak wygląda.
A, takie, wiecie co, nie wiem, co jest za drzewo.
To, to, to tak wygląda w środku.
Takie ma z kolcami, takie coś. Nie ma. O, pokaż.
Tu masz całe. A to jest w środku. Tu masz takie, jak wygląda w środku.
No, zobaczcie, to jest, to jest coś takiego.
To ma nasiona w środku różówki.
I tak wygląda w środku, nie? Takie, to są nasiona, tak, dokładnie.
Takie, taki puch to jest.
Dokładnie. Super.
Serduszko, bo miałam mokre rękawiczki. Tutaj dzisiaj ry- mhm.
A, bo był szron był, tak? Rano był szron, tak?
rysowałam dzisiaj rano. O, w ogóle ja się przejadę, bo...
To przejedźcie, dobra. Termy jest tutaj widać. A tu jest ta knajpka i ten, chyba to jest pensjonat. I zobaczcie, tutaj takie jeszcze straganiki, sklepy, o jakiś manicure, pedicure. No i takie wiadomo jak takie szlafroki, jakieś duperelki, o pojemniki, słuchajcie, na komórkę, czy tam na dokumenty, na pieniądze, dowody, żeby nie zamoczyć. I to ludzie sobie siedzą. I to macie takie, słuchajcie, zestawy po trzy i pół tysiąca, to jest jakieś trzydzieści pięć złotych. Piwo duże, widzicie, yy, dziesięć i dwanaście dziewięćdziesiąt. Czyli takie ceny nawet troszkę taniej niż u nas. O, słuchajcie, bankomat też jest na kempingu. I tu patrzcie, plan cały kempingu. Gdzie co mamy? Nazywa się to Sara Thermal. O. Tu są, widzicie, te baseny zewnętrzne. A my teraz mniej więcej tu stoimy, słuchajcie, w tym miejscu jest kropeczka. Tu stoimy koło recepcji. Sanitariaty z prawej. I też tu można skorzystać z masaży, z tego co widzimy. O, tu macie nawet ofertę z masażami. Dobra, a my idziemy w kierunku kampera.
Jesteśmy pod kampera i słuchajcie, Matylda idzie jeszcze raz na spacer. Tym razem z Lilką będzie szła.
A masz Monia wróci? Boisz się?
Nie.
Ona pójdzie z tobą, tak? Słuchaj, ona się wyciąga i tutaj warstwa ona blokujesz, jak ci za długo. Lila, zostaw!
Ale co ty chcesz, Ada?
No trzymaj. Jak się, jak się będziesz
No idź się przejść.
Ale my teraz idziemy na obiadek.
bała czy coś, to przyjdź z nią, tak? To się...
Nie no, dawaj. Lilka! Lilka! Lila! No tutaj sobie Matylda z nią chodź, wiesz, tak żeby tu koło tego, nie? O, i zobaczcie. A, patrzy za panem i za panią, tak? Patrzy za panią i za panem. Dobra. Idziemy do jakiejś knajpki, coś zjeść. O, tutaj kolejny youtuber jakiś coś nagrywa. I nasza ekipa cała. Jakiś gulasz zjemy?
Zjemy. No ja to tak, bardzo chętnie.
Nie, gulaszek z tymi kluseczkami chyba, nie?
Coś jakiegoś węgierskiego. No.
Bo na placki po węgiersku nie mamy co liczyć. <laughs> To raczej...
Chyba że na rybę po grecku.
<laughs> Tak, ryba, ale to trzeba do Grecji jechać.
<laughs> To trzeba do Grecji.
Co tu mamy? Jesteśmy na Węgrzech. Coś, czego u nas już nie ma. Krzysztof, zaprezentuj tej budkę.
Nie no, doktora Husia oglądało.
Pięknie. I patrzcie, dotarliśmy do knajpki. Tu jest kemping, tam nawet stoją nasze kampery. Zobaczcie, o, tutaj w tym miejscu. Tam jest wyjście z kempingu. I tutaj mamy taką restaurację. Ekipa już weszło, także pokażę wam wewnątrz, jak to wygląda. No, zobaczcie tutaj. Wszyscy sobie siedzimy. Dobra. Ja też siadam, zaraz coś zamawiamy. Słuchajcie, przyszła pani, zamówiliśmy, natomiast zamawiamy nie wiemy co, bo tak anglojęzyczne nazwy, ale do końca nie znamy tych dań. Tu na Węgrzech jest tak ciekawie. Nie ma tego gulaszu z tymi kluseczkami, co chcieliśmy wziąć, bo na niego w sumie głównie przyszliśmy, no ale weźmiemy jakieś inne rzeczy. Nie wiem, co zamówiłem. Przyjdzie, to zobaczcie, pokażę wam. Zresztą podejrzewam, że większość tu też nie wie, co zamówiła, także pytałem Krzysztofa, co zamówił, to mówi, że nie wie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
A pytałem, czy twoje danie, to mówi, że nie wiesz.
Wiem, wiem, wiem. Jedzenie zamówiłem.
Dobra, ja, ja wiem na pewno, ja wiem na pewno, że z
Darek, co zamówiłeś?
Ja zamówiłem zupę gulaszową i kurczaczka.
tymi tłumaczeniami coś tam było nie tak, bo ja zrobiłem risotto z rakietą.
No widzicie, zupę gulaszową, no.
Niestety nie było gulaszu z kluseczkami.
Dobra, będzie ciekawie jak przyniosą, także wam pokażę, co nam przynieśli. I już wam pokazuję pierwsze dania tutaj przyszły.
Mama ma może chłodniejsze, ale...
Zobaczcie, zupy gulaszowe, tak to wygląda. Ady. Moni, zobaczcie, jakie, o, i patrzcie, ile mięska, ziemniaczki. Przyszły nasze dania. Słuchajcie, popatrzcie.
Takie stripsy z frytkami.
Przepraszam.
Tutaj mam takie coś. Jakiś kawałek mięsa z ziemniakami, nie wiem. A Matyldzia wzięła sobie o yy, stripsy z kurczaka z frytkami, także Dobra, to ja próbuję. Bo wam gorąco tu jest tak, ja pierdzielę, no.
Pierwszy raz coś takiego jem, ale przepyszne.
Gorąco. No i my już, moi drodzy, na zewnątrz. Yy, powiem wam tak, yy, zupa gulaszowa bardzo dobra. Wszyscy chwalili, ja też spróbowałem od Moni troszkę, także dobra. Moje było jakieś yy, mięsko, wieprzowinka, trochę boczku, yy, takie właśnie połówki ziemniaków zapiekane z sosikiem. Bardzo dobre. A ty, Krzysiu, też mówiłeś danie twoje dobre, nie?
Bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre jedzonko, więc godna restauracja polecenia.
No, także powiem szczerze,
Może nie jest najtaniej, ale naprawdę bardzo dobre.
znaczy wiecie co, to ja zapłaciłem za te trzy dania, co wzięliśmy, plus trzy piwa i dwie kole. Zapłaciłem dwadzieścia tysięcy forintów, to jest jakieś około dwieście złotych.
No powiedzmy dwieście złotych. No to ja sto siedemdziesiąt na trzy też dania, więc...
Koło dwustu. Za trzy osoby, no tutaj piwo też było drogie, bo kosztowało chyba osiemnaście dziewiętnaście złotych, także no piwo robiło też tej cenę. Natomiast, nie, no bardzo fajna knajpka, nieopodal kempingu, także obsługa bardzo miła.
I co najważniejsze, mówiąca po angielsku.
E, tak, słuchajcie, to jest ważne na Węgrzech, bo e, znamy przypadki, że e, kelner węgierski mówi tylko po węgiersku, nie mówi po angielsku, nie mówi po, e, po polsku, to już ma pomarzyć.
Nie wszędzie.
I po niemiecku, tak?
Tak.
A my po niemiecku też, no able, także. No dobra, my wracamy do kamperów. Na jutro szósta rano, słuchajcie, ruszamy w kierunku Chorwacji na prom.
Tak jest.
Na kemping ČIKAT. Pamiętasz tą wyspę, jak się nazywa?
Mm, Mali, tam miasteczko Mali, Mali coś tam.
Ja. Tak, jak... No ale to wam będziemy na bieżąco relacjonowali, także idziemy już.
Mali Leśny?
Patrzcie, wchodzimy tu już na kemping, tu jest wjazd, którym dzisiaj rano wjeżdżaliśmy. Cześć, witam was w kolejnym dniu, mamy piątą trzydzieści właśnie rano. piętnaście piątej wstałem, tak jeszcze zaspany, powiem wam, jestem, bo dopiero co ten kawę sobie robimy tutaj, zobaczcie. O. Kawę robimy w ekspresie, bo chcemy godzina szósta wszyscy wyjechać z tego kempingu, żeby w miarę za dnia dojechać tam yy, na ten, na kemping ČIKAT. Potem czeka nas dzisiaj przeprawa promowa. One tam jeżdżą chyba, pływają co godzinę, czy co półtorej, mówił Darek. A my jesteśmy jeszcze dalej w miejscowości HEGYKÖ na Węgrzech, także zaraz się zbieramy. Ja idę matę zdjąć z przedniej szyby i powiem wam, że ta mata się kurczę sprawdza. Jest ok. Dobra, idę, wezmę sobie kawę na zewnątrz i działam tam z tą matą. No zrozumiałe, że nie tylko ja wstałem. Tu już Mariusz walczy z przyczepą, podpory zwija. Nie wiem jak tam nasz karawaning. Chyba, chyba też już wstali. No i tutaj e, przed chwilą widzieliśmy się z Krzysiem i Zadą, także ekipy już pobudzone. A ja słuchajcie, ściągam tą matę i zaraz się zbieramy. Mała aktualizacja, słuchajcie, piąta pięćdziesiąt. Tu już widzicie, Darek zwija kabel, Paulinka też już jest, no.
W końcu wstała.
Aduś, Monia, Krzychu. A tam przy przyczepie jeszcze widzicie, coś tam się krzątają, ale już podpięty zestaw, także słuchajcie, no my już, my już w gotowości, także.
Krótki postój na stacji, bo wszyscy mieli takie małe zasięgi już. Tam zobaczcie, jeszcze stoją. O, biegnie do nas, a nie, nie, myślałem, że nas biegnie Paulina, gdzieś tam pobiegła, a zdjęcie robi. Słuchajcie, widzicie tam wszystkie nasze zestawy, kampery stoją, ja już tankowałem, czekam na pozostałych i zaraz ruszamy dalej w kierunku na ČIKAT. A słuchajcie, a wy to generalnie wolicie wschody czy zachody słońca?
To było podchwytliwe.
Nie.
No nie, generalnie każdy chyba ma jakieś preferencje. Jedni wolą wschód, drudzy zachód.
O, ja wolę wschód.
Monia uwielbia wschody słońca, nie? Bo jak dzień się budzi, nie? Dlatego pytam, jak u was z preferencjami, wolicie wschody czy zachody?
Zachody. Szczególnie nad morzem.
Ja w życiu dużo więcej widziałem zachodów niż wschodów, bo raczej to, to częściej widzę, ale wydaje mi się, że chyba też zachody. No i przed nami, patrzcie, jaki ładny wschód.
No ładnie to wygląda.
No jak widzicie, budzi się kolejny dzień, my już chwilę w trasie. Już mamy godzinę, którą tam pokazuje nam. No, w pół do ósmej, także już tak półtorej godzinki w trasie. Po drodze było tankowanie. Yy, słuchajcie, no lecimy teraz, tak wiecie, w kierunku kempingu ČIKAT na Chorwację. Jesteśmy jeszcze na Węgrzech. Minęliśmy miejscowość Szombachtieli, tak zwane te nasze popularne Szombierki. Tak to sobie przekręcamy tą nazwę. Yy, słuchajcie, na tym będziemy kończyli tego vloga, no bo on już chwilę trwa, nie wiem ile nam wyjdzie tego. Zaczęliśmy go w Polsce jeszcze przy wyjeździe. Yy, jak widzieliście, radyjka używamy dzisiaj, bo yy, nie, nie udało nam się dostroić ich jeszcze przed wyjazdem z Polski na tą pierwszy odcinek trasy. Wtedy prowadził nasz karawanik Paulina z Darkiem, bo dziś, jak widzicie, my prowadzimy całą karawanę naszą. No ale wczoraj udało mi się dostroić te radia, bo ja mam dwa, Krzysiek ma dwa. Zestroiliśmy je razem i teraz każdy z nas ma radio, także możemy sobie cały czas jakieś informacje przekazywać. Jest to wygodne w trasie, nie trzeba komórki wydzwaniać. Poza tym wszyscy słyszą naraz to, co się mówi. Także takie szybkie informacje w trasie, a też takie pogaduchy e, przydatne bardzo. Także polecamy te radyjka. Dziękuję, że z nami jesteście. Jak wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę. E, zapraszam kolejne osoby do subskrypcji kanału Frontside Camp. No i słuchajcie, zapraszam na nasze kolejne przygody z wyjazdu sylwestrowego na Chorwację. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, pa pa.